Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze sklepu. No i między odcinkami chciałem 122 tysiące troszkę się pozmieniało, ponieważ mamy poziom 60. No i najważniejszą rzeczą jest to, o, widzę, że mam o tego troszeczkę tutaj, jest to, że mamy odblokowaną winiarnię. Tak, mamy odblokowaną winiarnię, mamy tutaj jakiś nowy alkohol, mamy sakę, więc mamy sakę, mamy tutaj te beczki, już tutaj powoli zaczynam coś ogarniać, mamy tutaj wino, które widzę, że troszeczkę go mało tutaj mamy, a wino jest tutaj w tej grze dosyć drogie, co mi się tak średnio podoba, ale no przeżyjemy to, że to wino w tej grze jest drogie, to jest do przeżycia. No i tak tutaj troszeczkę zacząłem ogarniać już powoli ten dział z alkoholami. One się tutaj wszystkie ładnie tutaj znajdują, tu mamy napoje, widzę, że tutaj troszeczkę energetyków nam wykupili nawet ci ludzie, więc to w sumie tutaj to podomawiam, tutaj to też w sumie bym musiał domówić. Jeszcze takie zamówienie, ok. Tutaj coś mamy takiego, tu musiał sobie to przekładać te piwo, ale wiem, że jeszcze będzie jakieś jedno piwo do odblokowania, mamy. No i tak, tu mamy to, muszę też odwieźć, bo tutaj oni porobili bałagan. To jest jedyny problem, że czasami jak wyjdziesz z gry i oni mieli coś na tych swoich tych, to oni to zostawiają, się to w samym środku się to zostawia i trzeba to potem zbierać. No ale dobra, weźmy to tutaj, to jeszcze, bo to zostawili tutaj tak na środku, tak nieładnie to zostawili. Więc dobra, tutaj sobie to położę. No i dobra, mamy tutaj to zamówienie, 2000 mi to będzie kosztować. Weźmy jedynie jeszcze co do tego kurczaka paletę w sumie, bo go trochę dużo schodzi, że tak powiem, i to sobie zamówmy. Oni powinni większość tych rzeczy sami poogarniać. Z tego co wiem, widzę, to mogłem tego szampana nie zamawiać w sumie, jak tak patrzę, gdyż oni tutaj mają. Tu mam jeszcze jakieś zamówienia, ale to są rzeczy tylko stare. Chyba że tutaj coś nowego? Nie, to jest stare. No i zobaczymy też, co będzie na poziomie następnym, czyli 61. Nie wiem, czy odpalę ten następny dzień teraz w tym odcinku. 111 to będzie dzień. Bo jak na razie widzicie, tutaj jest ogarnianie tutaj bałaganu, co oni ci nasi pracownicy tutaj pozostawiali. Tutaj wiadomo, co te całe tu poprzebudowywane jest, tutaj tak jak było, mamy dostawę, to mamy te rzeczy, od tego to mogłem jeszcze domówić, widzę w sumie. Dobra, to sobie dodam do listy w tym wypadku te tutaj rzeczy, tą maść. To sobie tutaj to pododajemy. Widzę, że tutaj nawet to wykupili. O Jezusicko, jak oni to wykupują. Masakra. No ale dobra. To jest wszystko tutaj ok. Czy coś jeszcze takiego tu mamy? Mango mogę w sumie domówić. Tutaj warzyw jest w porządku. O, oliwki trzeba domówić.
To domówimy. Tu mamy te słoiczki, to jest ok, to też jest ok. Pomidory mogę dwa te słoiki. Tutaj. O, proszę bardzo, ile cukru nie mamy. Więc trzeba tutaj to podomawiać. Ryż jest ok, tu jest ok, sól jest też jest ok, tu jest też ok. O, spaghetti, to trzeba. No i to trzeba. Jak wygląda sytuacja herbaciano-kawowa? Troszeczkę jedną taką tą i dwa te. Tutaj. Tutaj to 4. Tutaj 3 myślę. Tutaj to jest ok. Tutaj do czyszczenia to 4. Tutaj to jest wszystko ok. I zostało nam tutaj, czyli pasty do zębów. To w sumie te 3 se takie tu domówię. Plasty są ok. I to chyba by było w tyle, mi się wydaje. Tutaj to ja tutaj nie zaglądam tego działu. Nie wiem, czemu mi się to podświetliło, ale dobra. Więc tak, to się nam zamawia. Ok. No i dobra. Kolejne 2000 w sumie tak se po prostu poszły. Zostały użyte. No ale dobra. Myślę, że oni to będą wypakowywać jednak. Jednak to wypakują. Mam takie ciche nadzieje, że nie będą się wszystkiego wypakować. Tam jeszcze tutaj widzę masło orzechowe, widzę tutaj rzeczy, które nam się pokończyły. Oni tego nie porobili. Ja mogłem coś zamówić, a nawet tego nie wiedziałem, że to mogłem mieć tutaj w sumie. No ale dobra, więc ja tutaj dalej wykładam, żeby nie było te rzeczy, bo zaraz nam przyjdzie kolejna dostawa do tego jest Truck Bay number 2, hop, przyjechała nam dostawa. Ci tutaj widzę dalej wybierają. Mógł sobie nawet przepalić powoli jakieś kartę palety, by jakieś dolary zarobić. Hop. Nie za dużo, ale zawsze coś. Ja tutaj w sumie te dalej rzeczy tu powypakowuję. Tutaj widzę szampany tu mamy, jeśli dobrze widzę. Mamy Brut i Dry, dobra, to są inne. Oni tam... Czemu przecież to odłożyłem, gro? Ja to odłożyłem te szampany. Dobra, niech będzie. Idziemy dalej. To mamy wino do wywiezienia. Oni to powinni moim zdaniem jednak prędzej czy później wystawiać, pozabierać ze sobą, więc powinien być z tym ładny porządek za niedługo. No ale dobra, ja sobie po prostu chcę odblokować ten tutaj slot na rzeczy. Tak widzę, oni tutaj to już wzięli z tego miejsca. No dobra, przeżyjemy to. Stąd to wzięli. Ok. Pięknie, ładnie, to nam się zamyka. No i tutaj troszkę tego więcej jest, tych rzeczy. I dużo tych rzeczy oni mogą nam po prostu nie wyładować.
Tylko dlatego, że są to rzeczy, które mamy stosunkowo dużo i oni wtedy nie biorą tego jako priorytet, wyładowywać to z tej ciężarówki. To jest troszeczkę moim zdaniem problem w tej grze. Powinno być tak, że oni to wyładują, wezmą to. No ale dobra. Więc ja tutaj im troszeczkę pomogę, wezmę te rzeczy, tutaj będziemy to wykładać i tyle. Na razie do magazynu w sumie nie widzę sensu powiększać więcej tych regałów takich magazynowych dokupować. Nie widzę sensu. Gdyż aż bowiem mamy tego dużo. Tak na razie miejsca mamy dużo, tych rzeczy też mamy dużo. Tutaj widzę, będziemy tutaj sobie rozkładać. Te palety kolejne. Moi pracownicy myślę, że w końcu zaczną tutaj coś rozwozić powoli. Ale nie wiem, jakim to tu pójdzie. Troszkę tego tu jest, jak widzę. Okej, ten po coś poszedł. Ten jedzie, kurde, z tym mięsem. Ma ze sobą te mięso. No i kurde, geniusz jedzie z tym. Ma dwie palety na sobie. No geniusz się zbagował nasz pan kolega. Okej. Wziąłem mu to tylko dlatego, że on się tam pobagował. Więc to musiałem wziąć od niego. Bo nie chcę, żeby on jeździł z tym jednym mięsem tak ciągle. Więc tak, ja tutaj dalej ogarniam. Widzę, że to już część rzeczy pozbierali. No dobra. Więc coś tam oni się użyteczni robią czasami. Ci pracownicy. Widzę, kolejną rzecz zabrali, co mieliśmy mało. Dobra, tutaj zostają nam głównie takie rzeczy, których oni raczej nie porozwożą. Będę musiał sam je w większości porozwozić, ale dobra. Niech i tak będzie. Ja to tutaj wszystko sam poogarniam. Jak na razie nie było żadnego nowego update'u do tej gry. Czekamy. Nie wiem, jak co będzie następne rzeczy jakby do tej gry dodane. Nie mam zielonego pojęcia, co twórcy postanowią dodać. Ja bym liczył, żeby dodali, kurde, coś więcej jakichś produktów takich innych, nie? Albo na przykład, żeby nie było tak, że nowy dział bym musiał otwierać, ale bym na przykład chciał, nie wiem, kurczę, więcej jakichś cukierków, więcej, bo ich jest mało, tych takich słodyczy tutaj w tej grze akurat. Takie jest moje zdanie, że ich jest troszeczkę mało. To my też z tych nowych, to my te, o, hash browny, to było w sumie też nowe na tym poziomie. 60 odblokowane. Dobra, tutaj w sumie to hop, to widzę, mamy jakieś dostawione plastry, żeby nie było bałaganu. Bałaganu być nie może z jakichś luźno leżących palet, więc dobra, bierzemy to. Więc mówię, jak powiedziałem, ten odcinek będzie raczej taki monotonny, bez jakichś większych rzeczy, co się dzieje na sklepie. Gdyż chcę się skupić na ogarnięciu półek sklepowych, wszystkiego tutaj uzupełnić asortyment chcę.
Sobie tak na spokojnie, żeby nie było. Tutaj widzicie, bierzemy ten makaron, jest spokojnie, ludzi nie ma, więc sami wykupują. Kasa by leciała, fakt, do góry nam. Ale ja tutaj na spokojnie chcę to wszystko poogarniać. Więc tak, to tutaj bierzemy. Kolejne rzeczy. Hop. Dacie to? Dacie to. No i dobra. Tutaj mamy pomidory. Wszystko tutaj to trzeba powykładać. Jak będzie coś trzeba zamówić, no to zamówimy. Mamy kasę. Kasy mamy tak dużo, że naprawdę, jak powiedziałem, mógłbym już niektóre rzeczy zamawiać paletami całymi. Coraz więcej rzeczy. O, lepsze to określenie. Coraz więcej rzeczy mógłbym zamawiać po prostu pełnymi paletami, niż tak jak teraz to robię. Że jeszcze coś zamawiam niepełne, że mi się nie chce tyle kasy wydawać. Ale mówię, za niedługo będzie taki moment, że na przykład te konserwy wszystkie, co tutaj mam, naprawdę będę zamawiać paletami. One nie są już takie drogie dla mnie. Więc a mamy coraz więcej tych produktów, coraz więcej mamy klientów dziennie, więc oni to i tak kupują, więc będę mieć troszeczkę dłużej spokoju. Na pewno myślę, że jajka będą taką rzeczą, którą szybko będę wchodzić w całe palety. Te jajka są troszeczkę szybko schodzące. No dobra, weźmy tą pastę tutaj do zębów, wyłóżmy, żeby było tutaj ładnie wyłożone, bo nie chcę mieć tutaj pustych tych desek widzieć. Na pewno wiem, że jak będzie jakiś system update, to twórcy zaspoilerowali, że mamy na samym początku takie te regały tutaj z wieszakami, że będą takie drewniane, bo dużo osób po prostu korzysta z tych drewnianych regałów. One po prostu o wiele ładniej wyglądają niż te takie metalowe. Te metalowe są brzydkie. One tak brzydko wyglądają, więc to mnie akurat cieszy, że twórcy takie coś dodadzą. Gdyż aż bowiem pozwoli nam to ładnie tutaj upiększyć ten nasz sklep. Tutaj widzę herbatę, czy musimy dołożyć hopsa. Tu mamy 67, dobra, to tyle do tylu. Hop, ładnie. Herbata wyłożona i widzę, zajmują się już też winem powoli. Ja tutaj dalej zajmuję się tymi puszkami, konserwami, żeby też nie było, bo trzeba to wyłożyć. Troszkę my w sumie niepotrzebnie tak dałem daleko, w sumie mógłbym je dać bliżej. Chociaż nie no, pasuje mi to w tym miejscu. Gdzie to obecnie się znajduje, to my cukier już wyłożyli, więc dobrze, bo to schodziło dosyć szybko. To o dziwo teraz jest zapotrzebowanie na cukier na sklepie. Mam takie, zauważyłem, że oni kupują dużo tych właśnie cukrów, mąk i tych wszystkich rzeczy. No dobra, bo to jest, chyba to jest nawet całkiem drogie, więc Mi to tam odpowiada, bo to są pieniążki. Ja pieniążki z wielką przyjemnością przyjmę. To oliwki wyłóżmy, żeby też nie było. Okej, hop. Zostają nam tutaj te trzy mango i jakieś jeszcze chyba ciastka widzę. Tak, mango, ciastka i chyba herbata jedna. Więc to też tutaj wyłożymy. Hop. Mango. Na przykład mógłby być ananas w puszce. O, też byłoby fajne. Dodali, bo to wam cały ten dział, bo aż więcej puszek nie ma konserw i tak zostanie tutaj. Jeśli twórcy coś dodadzą. To zajmijmy się tą ostatnią herbatą. Co mamy do dowiezienia? Tutaj widzę chleb wywożą nam. Okej, herbatka, hopsa jest. Zawozimy pustą paletę do utylizacji. Tutaj zostały tylko ciastka. No i można się zająć tym tutaj winami, co tutaj nam zostały do ogarnięcia. No i tak, jak na razie co będzie dalej w tej grze nie wiem. Pewno będą dane w przyszłości rzeczy dla zwierząt, to wiem, że one będą dane, ale kiedy będą dane, to tego akurat nie wiem. Ponieważ miał być update, kiedy nagrywam, to jest 17 lipca. Miał być update troszeczkę szybciej, ale twórcy musieli o weekend przesunąć, więc prawdopodobnie w tym tygodniu, kiedy nagrywam, w ten weekend będzie update jakiś. Tylko nie wiadomo, co do tego update dodadzą, czy będzie jakiś mały, głównie jakieś naprawione błędy będą, czy coś. Czy może dodadzą jakieś parę nowych produktów? Byłoby fajnie, jakby pododawali kilka nowych produktów, co jakiś update, na przykład po 3 sztuki, czy coś, a nie usuwali. Na pewno wiem, że jest roadmap cały do tej gry, jak oni planują te rzeczy tu porobić. Tutaj miałem niektóre rzeczy do puszek, no ale dobra, mniejsza z tym, herbaty też tu miałem, nie musiałem niektórych rzeczy zamawiać, bo to po prostu miałem, ale tej herbaty na pewno nie miałem zamówionej. Ona troszeczkę kosztuje, ta czarna herbata. To jest moja najdroższa herbata w ten moment. Ja widzę, winami się zajmują, to mnie cieszy. Mi się ich nie chce wozić. Tutaj te ciastka, ja tutaj w sumie tu dam. Hop. Co mi tu zostało? Pastę mogę dać w sumie tu już. Hop. Bo ją mamy. Tu mamy te konserwy. W sumie już, jak już je mamy, tutaj podowożę. Tutaj te palety. Utylizacja. Żeby mieć więcej pieniążków. Tutaj widzę, coś chyba zawozili. Takie wrażenie. Albo nie, nie wiem. Dobra. Hop do pełna. Hop. Będziemy mieli po raz pierwszy dłuższego czasu pełne te niektóre konserwy zapełnione, półki. To też jest fajnie. Okej. To idzie tu, tą herbatę teraz szarą weźmiemy. Chociaż może ją dokładałem, no to coś jeszcze nam się zmieści na tych regałach. Troszeczkę tutaj.
Coś zostanie na później. Jedna sztuka, no naprawdę. To jest najgorzej, jak zostanie taka jedna sztuka, ja to muszę, kurde, wieźć do tego magazynu, tą jedną taką sztukę. No ale dobra, mamy, widzę, wino już wzięli każde ze sobą. Więc wino porozwozili, tutaj mam jeszcze mango, więc nim też się zajmę, hop. Tutaj kolejne mango, hop. Mango też jest całe prawie na tych regałach. Został szampan, tutaj widzę, mamy brut szampan. Hop, mogę tu, hop. Zmniejszy nam się zapotrzebowanie na tych paletach. No, tą jedną paletę już zutylizować. Nie wiem jak z tą tutaj, więc ją wezmę po prostu, ten szampan z tej palety, bo to jest inny. Porozwozili do pełna. Więc mamy tu szampan, mamy już na spokojnie ogarnięty przez pracowników. No, widziałem, tu ma miejsca, nie? Zapewne nie potrzebuję nowych tych regałów do magazynu, bo i tak moi pracownicy to ogarniają. Czy mamy coś out of stock? Mamy coś out of stock. W sumie tylko tyle. Tego nie zamawiam, bo to mamy po 20. Oni tego nie będą. I tak, zobaczmy, co mamy na następnym poziomie. Mamy jakieś wiśnie, czereśnie i tutaj kolejną paprykę. Więc mamy dwa produkty nowe. Mamy jakieś warzywo, to jest 3. Co dalej? Co dalej? Mamy 3 produkty na poziomie 61, więc mamy coś nowego. Coś jeszcze tutaj będzie? Więcej? Przy tych trzech. Zobaczymy, zobaczymy. Tu mamy te rzeczy. Wody. Mamy napoje. Piwo, mamy alkohol jakiś mocniejszy nowy, to jest 4 w tym wypadku. Szampany tu nie, tu mamy już chemię, higienę, nic więcej tu nie ma. Więc możemy sobie tutaj kolekcję zobaczymy. W tym momencie mamy 525 produktów łącznie, razem z tymi mamy 400, więc mamy większość. Zostały nam jakieś owoce, jakieś warzywa, nam zostało mało warzyw, głównie nam zostały owoce. Chleb nam zostały 3 tutaj, z czego takie te dwa duże i to jest nawet do piekarni, a to będzie do zwykłego jak ten. Tu nic, tu nic, tu nic już, tu nic. Zostaje nam mochi, takie troszeczkę dużo jest. Tu już nic, mamy jakieś jeszcze ciastka, 4. Tutaj nic więcej nie ma. W nabiale nic już nie będziemy mieli. Masło nic, ser też nic, tutaj też nic. To już też nic. Gotowe posiłki będziemy mieli jakieś jeszcze jeden na poziomie 62. Lody, przepraszam, lody. Gotowe posiłki też jeden, tylko na 69. Puszki, będzie jeszcze jedna puszka. Tutaj nic już więcej nie będzie, niestety. Tutaj też nic nie będzie, tutaj też nic nie będzie, też nic nie będzie. Śniadanie będą jeszcze dwa produkty. Tu będą jakieś jeszcze batony, są jakieś czekolady czy coś takiego. Mamy tą czekoladę tu, tu jakieś jeszcze mąka, cukier, coś takiego.
Kawy, herbaty nic, napoje, zwykle nic, piwo będzie tutaj jakieś w butelce jeszcze, nowe. Nie wiem, czy to jest nowe, czy po prostu jakieś te. No i alkohole tam zostały tutaj, wino, tego dużo, szampany, papier troszeczkę z tych Chinić tam zostały i leki. Więc i jakieś jeszcze tutaj do tego i tutaj jedno. Więc nie zostało tego już dużo. Będą za niedługo będzie Pet Store. To jest takie zapowiedziane przez twórców, że to w końcu kiedyś będzie. No nie wiem w sumie kiedy, bo troszeczkę to było sobie od początku ogłaszane, że to będzie. Na razie tego nie ma. Nie będę odpalać następnego dnia, gdyż to widzę, nie, myślę, że nie ma sensu. Ale tak, ja mam w tym miejscu, chciałem podziękować za uwagę. Jeśli film się spodobał, tak troszeczkę nietypowy, bez odpalania dnia, głównie zajmowanie się asortymentem sklepu. Myślę, że taki też wam się spodoba odcinek. No ale cóż, to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Na razie.